Miłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, w ten listopadowy, refleksyjny dzień przeżywamy w Kościele uroczystość Wszystkich Świętych. W naszej tradycji ten dzień to szczególny czas, przepełniony przede wszystkim pamięcią o zmarłych. To <clears throat> niezwykły dzień odwiedzin cmentarzy, grobów naszych bliskich i modlitwy oraz pamięci o tych wszystkich, którzy już odeszli od nas, przeszli przez bramę śmierci, są po drugiej stronie życia. Ale zanim udamy się na cmentarze, czy te tutaj u nas w Suwałkach, czy gdzieś w okolicy, zanim tam się udamy, to najpierw przychodzimy do kościoła. Przystępujemy do ołtarza Pańskiego, aby duchowo spotkać się z Bogiem, który jest źródłem wszelkiej świętości. To źródło świętości odnalazły za życia i z niego zaczerpnęły rzesze naszych przodków. Jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Apokalipsy świętego Jana Apostoła, wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu, z wszystkich pokoleń, ludów i języków, stanął przed tronem i przed barankiem. A odziani byli w białe szaty, a w rękach trzymali palmy, a na czołach mieli pieczęci. Autor <clears throat> Apokalipsy w swojej wizji podaje liczbę sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych. Ta liczba sama w sobie nie jest istotna, ma ona bowiem wartość symboliczną. To liczba <clears throat> pokoleń Izraela, czyli dwanaście podniesiona do potęgi i pomnożona przez tysiąc, czyli kolejną symboliczną liczbę nowego Izraela. To po prostu niebiański Kościół, to wspólnota świętych. I nie liczba jest ważna, ale dwie cechy tłumu zbawionych. Pieczęć. Pieczęć to symbol chrztu i bierzmowania, które wyciskają w duszy niezatarte duchowe znamię, które oznaczają, że Jezus Chrystus naznaczył chrześcijanina pieczęcią swego ducha, przyoblekając go w moc z wysoka, aby ten mógł być jego prawdziwym świadkiem. <clears throat> Tak nas poucza katechizm Kościoła katolickiego.
Podobnie biała szata ukazuje, że ochrzczony <clears throat> przyoblekł się w Chrystusa <clears throat> i zmartwychwstał z Chrystusem. Też to możemy wyczytać, znaleźć takie tłumaczenie w katechizmie Kościoła katolickiego. Pamiętajmy zatem, przypomnijmy dzisiaj, siostry i bracia, sobie, że i my też zostaliśmy już opieczętowani i ubrani na biało. <clears throat> A miało to miejsce podczas naszego chrztu. Zatem i my, i my, jak tu jesteśmy zgromadzeni, mamy już przystęp do tronu i do baranka. Zatem, moi drodzy, Dzień Wszystkich Świętych skłania do refleksji nad takim podwójnym horyzontem ludzkości, który symbolicznie określa się jako ziemia i niebo. Dzisiejsza <clears throat> uroczystość łączy wymiar doczesny z wymiarem wiecznym. Ziemia to droga doczesna, niebo to wieczność. Ziemia reprezentuje drogę historii, niebo wieczność, pełnię życia w Bogu. Te dwa wymiary są zjednoczone przez rzeczywistość świętych obcowania, która zaczyna się już tutaj na ziemi, a osiąga swe spełnienie w niebie. Bycie chrześcijaninem, przynależność do Kościoła oznacza otwarcie na tę prawdę naszej wiary w świętych obcowanie, jak ziarno, które rozchyla się w ziemi, obumierając i kierując się ku górze, ku niebu. Dlatego w liturgii Kościoła z wiarą pełną nadziei czcimy wszystkich świętych i przygotowujemy się do wspomnienia zmarłych wiernych. Święci pokazują nam, że jest możliwe zwycięstwo miłości nad egoizmem i śmiercią. Życia wiecznego jest możliwość i święci pokazują nam, że każdy, kto podąża za Chrystusem, <clears throat> kto prowadzi życie zgodne z Jego Ewangelią, ten zasługuje na życie wieczne, a teraz nadaje sens swojej teraźniejszości. To jest, kochani, symboliczny, ale, ale bardzo ważny przekaz dzisiejszej uroczystości. To jest swoisty przepis i wzór na szczęśliwe przejście z ziemi do wieczności. Dzień Wszystkich Świętych to jest paradoksalnie dzień wielkiej nadziei. Nadziei, że śmierć nie kończy naszego życia, ale jest coś więcej, jest wieczność. To jest także, może to dziwnie zabrzmi, ale to jest także bardzo radosny dzień.
Modląc się za zmarłych, troszczymy się przecież także i o siebie, by i po nas ktoś pamiętał o nas. Wspominamy dzisiaj wszystkich świętych, tych bezimiennych świętych, którzy nie zostali wyniesieni w sposób uroczysty do chwały ołtarzy, ale zasłużyli na zbawienie, czyli stali się świętymi. Wśród nich jest na pewno dużo naszych bliskich, może nasi dziadkowie, rodzice, sąsiedzi, znajomi i tak dalej. Ludzie, którzy żyli zwyczajnie, ale z miłością w sercu do Boga i z troską o własne zbawienie, i z troską o dobro bliźnich. Czcząc i zachwycając się taką świętością, sami powinniśmy o tę świętość zadbać i o nią się postarać, bo ona jest naszym powołaniem, jest naszym wezwaniem i zadaniem. I tak jak święci są blisko nas, tak i my powinniśmy być blisko świętości. Tylko że my dzisiaj właśnie oddalamy się od świętości, mając o niej fałszywe pojęcie. Oddalamy się od świętości własnej, bo wolimy przeciętność, wygodę, miernotę. Trwamy w zniechęceniu, w zobojętnieniu. Zachowujemy się jak kibic, jak obserwator. Są tacy, którzy założonymi rękoma czekają, kiedy niebo znajdzie się na przecenie, by nie musieć za dużo płacić, by za dużo z siebie nie dać. A kiedy Bóg nie oferuje promocji, odchodzą. Odchodzą znudzeni, agresywni, kupują szczęście gdzieś indziej i upijają się nim. A tymczasem, siostro i bracie, czeka cię niebo. Świętość jest możliwa na każdej drodze życia. Gdzie kto będzie po śmierci, za życia odgadnie, gdzie się chylił za życia, tam po śmierci wpadnie, pisał Adam Mickiewicz. A święty Jan Apostoł przypomina, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim nadzieję, uświęca się podobnie, jak On jest święty.
Obyśmy zawsze podążali ku Bogu, ku dobru, ku niebu, ku świętości. Nie zamykajmy, siostry i bracia, naszych serc. Prośmy Boga, Panie, dodaj siły i wiary, żebyśmy zdążyli pokochać na ziemi Ciebie i każdego człowieka. Naucz nas miłości, byśmy potrafili wędrować ewangeliczną drogą, chociażby dzisiejszych błogosławieństw, które słyszeliśmy w Ewangelii. Siostry i bracia, <clears throat> dzień dzisiejszy jest uroczystością, która tradycyjnie w naszej kulturze łączy się z nawiedzaniem cmentarzy. I to jest argument, żeby kazanie to kończyć już, bo każdy krok mądrego człowieka po cmentarnej ziemi jest najlepszym kazaniem. Bo ziemia ta mówi o kruchości, o krótkości życia doczesnego. Mówi też o wartości cierpienia, które często poprzedziło odejście bliskich z tego świata. Mówi o tajemnicy śmierci, o bólu rozstania. Trzeba tylko otworzyć serce, aby usłyszeć prawdę, która, którą kryje każdy cmentarz, każda mogiła. Idąc dzisiaj na cmentarze, wyraźmy naszą pamięć o zmarłych. Podziękujmy Bogu za dar ich życia, ale pomyślmy także, jaki ślad zostawili oni w nas. Co z nich życia, co z nich wartości, którym służyli, z miłością, jaką nam dawali, co z tego wszystkiego pozostało w nas. I w tym kontekście zastanówmy się także nad tym, co my jesteśmy w stanie w tej chwili, teraz pozostawić po sobie. Co dobrego, co szlachetnego, co świętego zostanie po nas. Pewnego dnia wieczorem na brzegu jeziora Jezus powiedział do swoich uczniów: przeprawmy się na drugi brzeg. W potocznym rozumieniu ten drugi brzeg to symboliczne miejsce przebywania naszych zmarłych. Nadejdzie dzień, a może wieczór, może noc, kiedy Pan skieruje te same słowo do nas. Powie: Antoni, Marku, Beato, Marleno, przeprawmy się na drugi brzeg.
Błogosławieni ci, którzy jak uczniowie będą gotowi zabrać Go do swojej łodzi i wyruszyć z Nim z wiarą w świętych obcowaniach. Prośmy zatem, siostry i bracia, we wspólnej modlitwie, aby tegoroczna uroczystość Wszystkich Świętych ożywiła w każdym z nas pragnienie świętości i otworzyła nas na ducha błogosławieństw. Niech nas też napełnia dziękczynieniem Panu Bogu za to wszystko dobro, jakie otrzymaliśmy od tych, których groby dzisiaj będziemy odwiedzali. A Chrystus, który jest naszą nadzieją, niech odważnie prowadzi nas do świętości, bo każdy, kto w Nim pokłada nadzieję, uświęca się i podobnie jak On jest święty. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca
Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.
i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, a przez Niego wszystko się stało. Bo dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie.
Szczęśliwa wieczność dzieci Bożych wiedzie przez niełatwe, niełatwą doczesność, aby stała się ona drogą naszego uświęcania. Wzorem świętych pańskich wszelkie trudy i nadzieje złóżmy w Bogu.
Módlmy się za papieża Franciszka, biskupów i prezbiterów, aby własnym przykładem zachęcali wiernych do wytrwałego dążenia ku świętości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za sprawujących wszelką władzę na ziemi, aby otwierali swoje serca na dary Ducha Świętego i mądrość Bożą przy podejmowaniu ważnych decyzji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej, aby przez wstawiennictwo wszystkich świętych znaleźli pomoc i rozwiązanie swoich problemów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziców wybierających imiona dla swoich dzieci, aby czerpały pomoc z orędownictwa ich świętych i błogosławionych patronów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W chwili ciszy przedstawmy dobremu Bogu te intencje, które nosimy w swoich sercach, a które chcemy złożyć na ołtarzu Pańskim. Panie, jeśli to jest zgodne z, to, z Twoją wolą, niech tak się stanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.